To musiałaby zacząć od siebie.
Ale co, sądzi pan, że to jest jakoś e, inspirowane na przykład przez prezydenta miasta?
Jaki blida. Rączki miała długie.
Bo można było w sumie, tak naprawdę można było nie mówić o tym, że usuniemy ten krzyż i go po cichaczku zdjąć, nie?
Eee...
A nikt kurwa nie tego, znaczy co?
No ja osobiście nawet jakby do mnie, ja jestem
<laughs> To pójdzie w,
Nikt
zawodowa,
to pójdzie w Polskę.
tego nie powie.
dziesięciu panów
Nie, no, no generalnie, no tak, tak, no, no, no w sumie dobre pytanie.
Jak się nie nakradło, to się nie strzela.
Po co o tym mówił, nie?
Jak się nakradło, to się strzela.
No.
No, no, no dobre pytanie, nie, nie wiem.
I tam tyle tej policji stoi, która mogłaby pilnować ulic teraz.
bardziej się chce strzelać, kiedy się chce ochronić swoją rodzinę, żeby potem nie
No tak, tak.
A tu jest dym teraz, bo już mogliby coś sensownego z tym zrobić.
Skąd?
Co pan?
No ale generalnie dla nas jest okej z tej strony, że możemy jakby zamanifestować to, że generalnie chcemy pamiętać,
To co skonfliktować, jeszcze strzeliła w łeb. A to co, nie nakradziony?
No nie, no bo teraz się wielce rozczulamy nad tym, podpisujemy rzekome
tak, że dla nas jest to ważne. Dla nas jest okej, ale dla y,
Ale Buzek ma przyjechać,
porozumienie.
prezydenta y, Komorowskiego chyba to nie, nie jest okej.
trzeba Buzka zamknąć czterdzieści kopalń w galerii, a czterdzieści osiem zamknęli.
Mi się wydaje, że to jeden z tych takich jego lapsusów, typu jak, <laughs> że miał przyjemność wizytować tereny
Pan Buzek jest najlepszy.
osiemdziesiąt osiem kopalń tam.
powodziowe czy coś takiego, że mu po prostu to wymknęło się i nie pomyślał o konsekwencjach.
Ja go kiedyś tu widziałem na placu rok temu chyba mu powiedziałem, to pan jeszcze nie jesteś w więzieniu?
Może mu to wisi po prostu, czy to jest krzyż, czy nie.
Do więzienia pan.
W tym sensie, że...
Znaczy nie, no na pewno mu nie wisi to, że tutaj jest taka afera teraz, nie?
Nie ochrona niczego, C C na spokojnie.
No to mu nie wisi, no bo chyba mu nie wisi, no nie wiem.
Do więzienia złodzieju.
No nie wiem właśnie, czy to nie, jakoś działa na słupki procentowe jego, czy nie.
Aha, że to ja powiedziałem jakby tej przeciwnej strony, że on taki jest, no nie wiem, nie wiem.
Przykre, przykre to, że Polacy są tak podzieleni, naprawdę.
No jedni mają wiedzę i są z tej strony, a drudzy nie mają wiedzy i stoją za palikotem murem.
Naprawdę aż tak głęboko nie jestem socjologiem, żeby i tam politologiem, że, żeby to, żeby to rozstrzygać, nie wiem.
Ja jestem katoliczką i uważam, że to jest tragedia. Jak Pan Bóg chce kogoś ukarać, to mu robi.
No dobra, to zobaczymy, co będzie dalej.
Ojej, no po pierwsze by musieli nas forsować, po pierwsze, a jakby już dotarła z pięciu do furtek, to ich policja zatrzyma.
Tu jest cenzura. W gazetach i w telewizji nie ma
<laughs> I chyba to będzie koniec całej tej manifestacji.
Kto wie, to wie, a kto nie wie, to...
Poza tym jak mają takiego przywódcę Rambo, no to chyba daleko ich nie zaprowadzi, nie?
W pojedynkę powinien działać.
No.
Kałasze to plastikowe, z czego to było?
To było od
A ja nie wiem, nie wiem.
Ktoś to sprawdzał?
serca, to było od serca, w pojedynkę powinien działać.
No bo Rambo w pojedynkę działał.
Ale ten tutejszy Rambo, współczesny,
Tak, tak, on tam, <laughs> on tam ciął ostro.
Ale ten ma za plecami palikota.
No cztery części była, osta o, ostatnia była właśnie <laughs> niedawno. Też w pojedynkę działał.
Nie no, twardy był chłopak generalnie. Nie no, nie, to taki Rambo medialny, nie? Taki generalnie, że on chciał się pokazać.
W cudzysłowie oczywiście.
A nuż, a nuż mnie zaproszą do T V N-u. <laughs> I mnie zapytają, co, co pana
A nuż zostanę prezydentem za dwadzieścia lat.
ja tylko mam co do jednego,
inspirowało.
A Olek Kwaśniewski tam nie lubi?
y, pan Komorowski tłumaczy się zdjęciem krzyża co do tego, że skończyła się żałoba. A czy dopiero teraz się ta żałoba skończyła?
No nie, żałoba...
Dla nich się skończyła po dziesięciu czy dwunastu
Żało...
Dla rodzin katyńskich żałoba trwa wciąż, mimo czterdziestego roku.
dniach. Ale proszę mnie, ale proszę, ale proszę mnie wysłuchać, ale proszę mnie wysłuchać.
Od czterdziestego roku.
Skoro żałoba się skończyła jakiś czas temu, dziesięć dwanaście dni po, dlaczego on nie powiedział w trakcie kampanii wyborczej, że mu przeszkadza krzyż, że boi się jak diabeł święconej wody i nie przyjdzie?
Studenci będą nas słuchać i trzeba naprawdę zachować... <laughs>
Ale po co księża go wpuszczają do kościoła? Powinien go wygonić z kościoła w ogóle.
Należało to powiedzieć w trakcie kampanii,
Kodu, kodu
No, no, to, to by było
a nie po,
do...
uczciwe, to by rzeczywiście było uczciwe, nie?
prawda?
Wtedy, no, wtedy by oczywiście pokazał i zaryzykował, nie? Zagrał wa-bank. <laughs>
Ale żeby być uczciwym, to trzeba mieć jeszcze honor, a wydaje mi się, że nie powiem nigdy w życiu pan prezydent, pan Komorowski nie ma.
No tak. <laughs> To towar, towar deficytowy, nie?
T W Bronek.
Szczynukowicz.